No siemanko, słuchajcie, wiele osób mi się pyta, jak będę sobie radził z takimi drzwiami, jak, jak zacząć w ogóle zabawę z takimi drzwiami, no bo to, co tu widzicie, czyli ta gra i światła i cienia, czyli to po, po bokach, to po środku, tutaj gdzieś tak, to jest nic innego jak krzywe, to nie jest Fata Morgana, więc z tym musimy walczyć. No słuchajcie, tutaj pod epoksyd nałożyłem szpachlę z aluminium jeszcze na łączenie, chociaż tam już było cynowane przez blacharza, który się pastwił nad tymi drzwiami. No, ktoś mówi, że cyna wyznacznikiem jakości naprawy, nie do końca bym się z tym zgodził, wiecie, wszystko jest wyznacznikiem, nawet i położyć kit trzeba umieć i trzeba to zrobić dobrze. No i tu będziemy walczyć. Słuchajcie, wielu kolegów mi tam mówi, ale słuchaj, wróciłbyś do blacharki. No, no stary, <laughs> no pewnie, żebym wrócił, ale to nie jest cel tej naprawy i nie to mamy robić, tak? A jeśli ktoś ma ochotę, tak jak Wam mówię, hobbystycznie i pro bono tutaj ponaprawiać albo jeszcze przedłużać właścicielowi jakby czas, kiedy pobawi się tym samochodem i pocieszy, no to jak najbardziej zapraszam. To jest zawsze, wiecie, to, to jest taka rozmowa w stylu, wiesz, widzę, że to nie jest dobrze, poprawiłbyś to. A ja tak dwudziestoletni ja, dwudziestoletni ja obrośnięty w doświadczenie, tak? dwadzieścia lat w fachu, naprawdę to jest zepsute, to trzeba poprawiać? No trzeba, słuchajcie, ale jest inna, inna jakby forma naprawy, już nie będziemy się bawić, dlatego że po pierwsze ten samochód ma już wkrótce cieszyć właściciela, jakieś środki zostały wydane na blacharkę i mam nadzieję się nie powtarzać już. Słuchajcie, kitujemy i to już jakby nie ulega wątpliwości, a przechodząc jakby do tematu, jak ja sobie z takimi nierównościami radzę? No słuchajcie, przede wszystkim radzę sobie dużą ilością kitu. Nie zrobi tego każdy, bo i nie każdemu się chce i często też w komentarzach się spotykałem z komentarzami właśnie, że robiłem kiedyś coś takiego, będą cię bolały nogi, ręce, stawy, wszystko co możliwe. No ja postaram się to ugryźć mądrze, jakoś to przeplatać z okresami, kiedy będę robił coś innego, dlatego że zdaję sobie z tego sprawę. Słuchajcie, to nie jest mój pierwszy samochód, gdzie trzeba betoniarkę wołać, więc ja wiem, z czym to się je, ale trzeba zrobić to na tyle mądrze, żeby napracować się jak najmniej. Jest to możliwe, dlatego też zainwestuję w którymś momencie tej naprawy w hebel, który kosztuje prawie dwa i pół tysiąca złotych. Wszystko po to, żeby sobie tej roboty odciążyć i żeby sobie ją usprawnić, tak? Bo no ja wiem, ręczne robienie tej, tych drzwi, czy jednych, a to jest ich cztery, a cały samochód trochę tak wygląda, chociaż przyznaję, że tak naprawdę drzwi tak najgorzej wyglądają. No ale i maska będzie cała w kicie i klapa będzie cała w kicie, no drzwi mają to do siebie, że mają jeszcze, są zapadnięte, słuchajcie, o, nie wiem, czy to zobaczycie. I to muszę wyprowadzać, tak? Słuchajcie, no przede wszystkim tu pod epoksydem na łączeniu jeszcze raz dałem szpachlę z aluminium. Ktoś wcześniej cynował I podobno, tak jak nie wiem, czy mówiłem, czy nie, cyna jest wyznacznikiem jakości naprawy, no ja się do końca z tym nie zgodzę, ale dałem taką szpachlę, żeby tam jeszcze było coś ode mnie. Pokryłem to epoksydem i teraz zaczynamy szpachlowanie. Słuchajcie, przede wszystkim nie bawię się tutaj w jakieś szpachlowanie konkretnych dołków, tylko jadę z tematem po całości, po całości dlatego, że i całość tego wymaga. Dodatkowo będę peklował ileś razy na środek, żeby zrobić sobie te półkole, bo głównie mi zależy na tym, bo samochód jak był jakby poskładany, no to te krawędzie tutaj, te krawędzie i te krawędzie pasowały do następnych krawędzi, czyli tak naprawdę wszystko pomiędzy tymi dwoma krawędziami ma być równe, tak? I to jest główne założenie. I ma to wszystko wyglądać, wiecie, jak się spojrzy tak, tak, z innego kąta, więc dla mnie wyznacz-, wyznacznikami jakby płaszczyzny będzie zrobić tak po środku, żeby między tymi krawędziami przeszła kostka i żeby to wszystko było proste. Słuchajcie, no tutaj po całości tam najpierw szpachlę z włóknem, dlatego że jest twarda i fajnie się układa w takich mega dużych dołkach, bo ma to do siebie właśnie, że ona jest takim jakby taką szpachlą, która służy do takiego pierwszego zgrubnego formowania i wypełnia nam w sposób łatwy takie wielkie rydliny, jak to widzicie, takie kaniony, które po prostu taką jakby łagodniejszą szpachlą, nie z włóknem, no długo by się nakładało, tak? Tutaj akurat zastosuję właśnie szpachlę z włóknem. Potem będę się bawił standardową, a na samym końcu będę się bawił tą lejącą, którą Wam wcześniej pokazywałem, tą tak zwaną samopoziomującą się szpachlą, żeby po prostu już na wykończenie ją obrabiać. No słuchajcie, nie są to łatwe tematy, to są tematy trudne. Ja oczywiście jestem zwolennikiem bardzo dobrej blacharki, ale z racji tego, że ten samochód nie wraca jakby do etapu blacharki, zresztą powiem Wam szczerze, że jeśli miałbym z powrotem robić te panele, to tak naprawdę podjąłbym się tego Podjąłbym się tego, chociaż ze mnie blacharz żaden, to myślę, że trochę myślenia i jakiejś takiej wiedzy technicznej, jaką posiadam, starczyłoby, żeby to zrobić zdecydowanie lepiej. Ale w czym tu tkwi problem? Problem w tych drzwiach polega na tym, że gdybym je dostał zardzewiałe, tak jak one mniej więcej przeżyły ten okres czasu od swojej produkcji, no to wtedy wychodzę z punktu zero i formuję to na podstawie jakichś tam wymiarów, które się ostały. W tym momencie, jakim jesteśmy teraz, czyli po nieudanej naprawie blacharskiej, gdzie wszystko jest jakby, no, no nie mam wymiarów, nie wiem do czego złapać, tu wszystko jest jakby kombinowane, no to jest mordęga, słuchajcie, to najlepiej by było zrobić tak, żeby wymienić drzwi, ale nie o to w tej naprawie chodzi. Tak jak Wam mówiłem, właściciel chce zachować integralność, czyli jak ten samochód był kiedyś z tymi drzwiami, to z nimi ma zostać. To też bym się pokusił wybić, ale tam jest od spodu szpros, który tak naprawdę trzeba by było wyciąć, co wiązałoby się z powrotem do, do powrotu jakby do blacharki, gdzie tego nie chcemy, więc Kit jakby naturalnie jest, tutaj występuje. A jeszcze weźmy pod uwagę jedną rzecz taką, że Warszawa jako samochód też nie była zbyt dokładnie robiona. To były samochody klepane na głowie, spadek pod Z S R R, po jakichś pabiedach i innych wynalazkach. Podejrzewam, że korzenie produkcji i myśli technicznej tego samochodu, ja się nie znam, warszawiacy możecie się wypowiedzieć, ale sięgają myślę, że lat pięćdziesiątych albo i lepiej. Słuchajcie, pięćdziesiąt lat wstecz od roku dwutysięcznego i doliczmy sobie te dwadzieścia cztery, które teraz jest, to tak naprawdę to jest siedemdziesiąt pięć lat w historii motoryzacji. No słuchajcie, dzisiaj mamy samochody, które same jeżdżą, a wtedy to było ciężko o jakieś porządne narzędzia, które wytłoczą nam drzwi, także skok technologiczny to jest trzy pokolenia tak naprawdę, no bo pokolenie się liczy dwadzieścia pięć lat, trzy pokolenia ludzi. Postęp w ostatnich latach jest wręcz nieprawdopodobny, jeśli chodzi o motoryzację. Przez te pięćdziesiąt lat od samego początku, pewnie jak się wymyśliło ten samochód, to nie był aż tak może drastyczny, no ale ostatnio jest na tyle duży, że po prostu jakość wykonania tego samochodu do dzisiejszych standardów to w ogóle nie ma co porównywać, tak? To jest taczka z kółkami, z jakimś silnikiem. Niektórzy też twierdzą, że od motopompy, wcale bym się nie zdziwił. Ludzie sobie radzili jak mogli, więc no tak to wszystko wygląda. Słuchajcie, to, to wytłoczyła chociażby maszyna. Takie są zagięcia, takie są jakości. Tutaj o, widzicie, mo- możecie sobie zobaczyć. Oczywiście mnie tutaj będzie jeszcze czekać druga strona, no bo skoro z wierzchu zrobię ładnie, to i od spodu będzie sporo. Czy się to opłaca? Słuchajcie, to, to motoryzacja, szczególnie odbudowa starych samochodów, to opłaca się i się nie opłaca, tak? To jest głównie, o, zobaczcie tutaj, no. Nie dało się tego oszlifować, ja już nie będę tego komentował. Słuchajcie, motoryzacja, odbudowa samochodów to nie jest coś, co się ma opłacać. Oczywiście można robić samochody, które się opłacają, ale to tak jak Wam kiedyś już może wspomniałem w jakichś filmikach, trzeba setek tysięcy złotych wsadzić, setek dosłownie, ja nie jestem blacharzem, ale oglądam internety, wiem jak to się robi. Można by zrobić tak, żeby nie położyć grama kitu, no ale to kosztuje setki tysięcy złotych. No nikt nie włoży w Warszawę setek tysięcy złotych, yy, albo nawet i do pół miliona, bo, bo przecież czemu nie? No koła angielskie, wszystko można ciąć, zrobić od nowa, yy, tylko wyobraźcie sobie, ile to jest pracy takiego blacharza, a druga sprawa, znajdźcie sobie może nie tyle blacharza, co artystę, który to zrobi, bo takie wiecie, zrobienie sobie drzwi od nowa to nie jest se podejść na tydzień i zrobione, tylko to trzeba mieć maszyn za setek tysięcy złotych i do tego jeszcze artystę, który to potrafi zrobić. Także ja tutaj się artyzmem wykażę, jeśli chodzi o wyprowadzanie powierzchni na szpachli, bo to też niestety trzeba umieć i w ten sposób ją naprawimy, tak? No w ten sposób będzie jakby cieszyć dalej. To wiecie, jak szpachla ci pęknie, to się ją poprawi, tu już wszystko jest z właścicielem omówione.
Jak za parę lat się jej zdarzy gdzieś chrupnąć, zawsze można poprawić, aczkolwiek no, próbujemy zachować jakieś normy, więc zanim w ogóle się wziąłem za... Yy, wziąłem dzisiaj, wezmę, albo już wziąłem, no bo, bo dwójka drzwi już gdzieś tam jest obsadzona, no to oczywiście obczyściłem jak się da, zabezpieczyłem jak się da, zrobiłem sobie podbudowę, bo to, co było na tym samochodzie wcześniej, absolutnie nie pasuje do słów przygotowanie pod szpachlowanie. Teraz to jest dopiero przygotowane i to też swoje musiało zająć, bo było czyszczone to mechanicznie, żeby tych resztek, tej, tej cyny, wiecie, już nie chcemy, naprawdę nie chcemy wnikać, dlatego trzeba było się delikatnie z tym obchodzić, żeby jej nie uszkodzić i zrobić jednocześnie taką podbudowę pod to, co ma być. No drzwi nie, nie są ciekawe, słuchajcie, ja siebie znam, to nie jest mój pierwszy samochód w takim stanie, który będę ratował. I powiem Wam szczerze, chyba jeden z ostatnich, jeden z ostatnich, dlatego że tak jak mówiłem na początku, no jest to wymagające, będą mnie bolały ręce, będą mnie bolały nogi, będzie mnie bolał kręgosłup, no postaram się właśnie tymi maszynkami i fajnymi kostkami troszkę to usprawnić i przyspieszyć, chociaż ja już takie samochody robiłem bez maszynek, z jedną trochę dłuższą kostką i też wychodziły, no aczkolwiek no trzeba sobie poprawiać, trzeba sobie ulepszać i no i co? Słuchajcie, jak wyhebluję to, to prawdopodobnie jeszcze będę musiał dokładać, także myślę sobie, ciężko mi jest powiedzieć na dzień dzisiejszy, ile takie drzwi potrafią zająć, ale to są, to są tygodnie, tak? Od momentu, kiedy nie będą wyglądać tak jak tu chociażby i tu, do momentu, kiedy będą wyglądać ładnie na tyle, że ciężko będzie się dopatrzyć, że to były takie drzwi, no to trochę niestety musi minąć. Myślę sobie, że na taki element to tydzień, dwa od momentu samej blachy, słuchajcie, samo czyszczenie i wrzucanie w epoksy to już jest jakiś czas, do tego teraz nakładam, a w ogóle dalsza filozofia będzie wyglądać w ten sposób, że będę tak jak tamte poprzednie drzwi, które mogliście zobaczyć w poście, doprowadzał do sytuacji, kiedy tu już nie będzie zapadliska, kiedy będzie mniej więcej równy kształt, kiedy już nie będę widział takich rzeczy i będę to odkładał sobie do tego, żeby sobie to odparowało, siadło, cokolwiek tam miało zadziać, tak zwane sezonowanie, jak to się u nas mówi w branży, i będę tak brał każdy kolejny element, to jest trzeci element, który będę zakładał szpachlą, wsadzał do schowka, wyjmował następny, potem się zajmę karoserią i jak już wszystko będzie w szpachli, tak żebym mógł do, dobrać się do hebel, to powtarzamy historię od początku, czyli znowu biorę element, który był najstarszy, który pamiętam, że był najstarszy. No zacznę od drzwi, tak? Karoseria będzie zaszpachlowana i będzie brana jako druga i potem będę walczył z drzwiami do momentu uzyskania dobrej powierzchni, tak? Równej, ładnej, będzie to wrzucone w podkład i następny. I słuchajcie, w ten sposób, patrząc jeszcze z uwagi na to, że jak widzicie, o, widzicie tam fajne zielone krzaki, wiosna jest, na pewno mi to pomoże. No w zimę przy takich ilościach szpachli takie schnięcie długo by trwało, dodatkowo by była taka możliwość, że to kucnie, to i tak kucnie. Słuchajcie, to są, tu będą tak duże ilości szpachli, że będzie można po jakimś czasie zauważyć, że to było robione, bo tego się po prostu nie da uniknąć. No ale to jest taka zabawa, słuchajcie, to jest, to nie jest tak, że da się zawsze idealnie.
To jest zawsze taki półśrodek, tak? Albo robimy dobrze blachę i trochę mniej dajemy kitu, albo w ogóle nie dajemy kitu, a czasami się nie opłaca tą robić blachę. No ja Wam próbuję jakby rozjaśnić trochę ten fach i trochę to, z czym walczymy, bo jeśli chodzi o mnie oficjalnie, no to ja chciałbym dostać samochód od blacharza, który nie wymaga nawet łyżeczki szpachli, albo chuj, już na łyżeczkę się zgodzę i tylko nakładam szpachel, na, znaczy przepraszam, nakładam podkład, nakładam lakier i wyjeżdżam i wtedy nikt do mnie nie ma pretensji, tylko tak jak Wam mówię, blacharka potrafi z takich elementów potrafi majątek szarpnąć, a nie zawsze się to po prostu opłaca i nie zawsze na to ludzie patrzą. Słuchajcie, skoro fabryka się dopuściła takiego samochodu, to tym bardziej ja się mogę do niego dopuścić. Także miłego dnia Wam życzę, ja sobie hebluję, zapraszam w posty, tam na pewno będą relacje, kolejne relacje z Warszawy. Jedziemy z tematem, na razie.